Witam w nieregularnym update'cie z forum z dnia czwartego października dwa tysiące dziewiętnastego. Uznałam, że oprócz zwyczajnego pisania postów na grupie z nowościami, wygodniej będzie również nagrywać krótkie filmiki. Zaczniemy z pewnym problemem, który przyniosło ze sobą wyłączenie TinyPics, z którego korzystała większość użytkowników forum. Alternatywą jest postimages kropka org i jak możecie zauważyć, dobrze byłoby założyć tutaj konto, ponieważ zdjęcia są usuwane po kilku godzinach. Jednocześnie wszystkie linki, które mogą Wam się przydać na forum, znajdziecie tutaj. Drugim ciekawym postem jest ten dotyczący Soda the Sneak, jednego z adminów. Jak już wspominałam na grupie, z wypowiedzi autora posta wynika, że ekipa School of Dragons planuje uczynić z Dreadfall najbardziej wyczekiwane święto roku. W grze pojawią się nowe questy, poziomy w Dragon Tactics, a także Racing Tracks i Loki's Maze. Ostatnim istotnym postem jest wpis Azerfire, dotyczący nieotrzymywania nowych smoków po zakończeniu expansion packów. Wygląda więc na to, że na razie lepiej wstrzymać się z ogrywaniem dodatków. I to by było na tyle z dzisiejszego update'u forum, a z racji, że sam format nazywa się Nieregularny Update z forum, to nie mam pojęcia, kiedy nagram następny. Miejmy nadzieję, że szybko. Do zobaczenia!